Witam na kanale Planszowo, Ekspedycyje, Planszowe Usprawnienia. Słuchajcie, chciałem osobno zrobić filmik o tym, o różnych bajerach, które sobie wydrukowałem do gry Ekspedycyje. Nie mam jeszcze dodatku, on dopiero do mnie przyjedzie za jakiś czas. Jest w ale planszówkach zamówiony, no ale po prostu nie przyjedzie od razu. I jeżeli chodzi tak, jest bardzo fajna wypraska, super, ale do tej wypraski znalazłem takie gotowe rzeczy. Na przykład tutaj sobie wkładamy, będziemy mogli, tutaj dojdą dodatkowe mechy z dodatku. Tutaj przechowujemy te takie kółeczka, które oznaczają kolory. Tu mamy miejsce na różne żetony. Prócz tego mamy taką oto wkładkę, która pozwala nam porządkować zarówno monety, jak i właśnie żetony poszczególnych graczy. To jest o tyle fajne, że zobaczcie, można sobie to po prostu powyjmować. Bardzo wygodnie. Tutaj mamy wydrukowane coś takiego. Znalazłem sobie gotowy wydruk, to za chwilę o tym powiem. Tu mamy robotników, też jest taki bardzo fajny pojemniczek, gdzie możemy wyjąć. To się może niezbyt wygodnie wyjmuje, ale bardzo fajnie się to wszystko przechowywuje. Zobaczcie. I to jest super. Naprawdę bardzo mi się podoba ten pomysł. Natomiast dodrukowałem sobie, zaprojektowałem sobie we własnym zakresie dwa takie pojemniczki, które pozwalają nam przechowywać te żetony nie w woreczku. Woreczek mógłby być w woreczku, ale jest miejsce po prostu na to, żeby to zrobić, więc przechowują te właśnie żetony zepsucia. Tutaj mamy dwa takie pojemniczki, które przechowują kartę. One też zostały przeze mnie zaprojektowane od zera, żeby wchodziły właśnie w te miejsca, bo no, to, co znalazłem, jakoś się nie mieściło. Do planszetki znalazłem coś takiego, że możemy sobie włożyć planszetkę w takie pudełeczko. Do tego możemy nałożyć taką oto nakładkę, dzięki czemu te znaczniki nie będą nam się przesuwały, a jednocześnie będziemy wiedzieli, jaką ma wartość. Tutaj będziemy mogli sobie nałożyć też taką nasadkę. O, one wchodzą bardzo na luzie troszeczkę. Mogło to by być ciaśnie spasowane i to pozwala nam, jak będziemy przesuwać ten znacznik akcji, będziemy się poruszać, nie będzie nam się po prostu rozlatywał. Ktoś zaprojektował takie oto znaczniczki macek, które będą przypominać o tym, że jeżeli mech ma po prostu tryb zepsucia, to będzie zamiast zwykłym znacznikiem będziemy się poruszać właśnie takim, więc zdecydowałem sobie, że również coś takiego sobie wydrukuję. I największy bajer który sobie wydrukowałem. To jest takie pudełeczko. Też nie do końca poprawnie zaprojektowane, bo to jest strasznie luz. Ta pokrywka, wolałbym, żeby ona wchodziła ciasno, a wchodzi strasznie luźno. Zatem, no kurczę, by trzeba było pomyśleć, co z tym zrobić. Ale w środku przechowuje się nam coś takiego. I słuchajcie, z tego układa się ogromną planszę. Z tego układa się ogromną planszę. Proszę bardzo. Budujemy coś takiego. Tu kładziemy tą naszą planszetkę podstawową. Już momencik, sięgnę tylko po nią, żeby wam to zaprezentować. Ok, proszę bardzo. O, bardzo ładnie to wchodzi. Natomiast do tego będziemy wykładać, teraz tylko tak, które są N-ki, czyli z tej strony. Do tego będziemy wykładać już moment. Nie chcę, żeby się to rozleciało jakoś specjalnie, więc chcę wyjmować po troszku. Do tego będziemy sobie wykładać, przepraszam, to jest środek, tak? Czyli to jest nie to chyba. Tak, to są eski jeszcze. To też jeszcze są eski, tu jest centra, o. Nie, dobrze, południe. Okej, dobrze. Słuchajcie, zobaczcie, to się w ten sposób wykłada. Tutaj są specjalne takie wycięcia porobione, żeby można było sobie to wszystko, o, ładnie pozaczepiać. Prawda, żeby nam to nie latało. Proszę bardzo. Ok, i budujemy. Ta plansza jest spora, więc naprawdę, naprawdę jest co budować z tym systemem, ale dzięki temu te kafle, jak sobie tutaj położymy, przykładowo taki kafelek, to nie będzie nam latał. Łatwo jest go wyjąć, bo też jak go naciśniemy, to on się łatwo przechyla. Możemy go, jeżeli jest zakryty, łatwo możemy go odkryć po prostu. I momencik. To powinno być tutaj, tak chyba? Jeśli się nie mylę? Nie. Nie, dobrze, to jest tu. OK. C6. O, to powinno być tutaj. Chyba, dobrze mówię? Czy też nie? Nie. Moment, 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 moment. To, kurczę, właśnie, opanować tą sztukę składania tego, nie? To nie jest takie proste po prostu. Zatem będziemy musieli się tego nauczyć zwyczajnie, nie? C1, C2, C3. Dobra. Tu mi zabrakło filamentu, więc jest już niestety w innym kolorze.
Tu jest jeszcze SK, tak? To SK powinno iść tutaj. O, proszę bardzo. Dobra. Tutaj nie powinno być siódemki, tylko powinno być ta. O. Dobra, słuchajcie, już w momencie muszę sobie to poukładać. C1, C2, C3. Tak. C6, C7. OK. Dobra, i teraz mamy N-ki, tak? Teraz mamy N-ki. C1, C2, C3, C6. O, tu jest C4, C5, tak? 3, C4, C4, o, C4, C5. Dobra. I teraz idziemy N-ki. N1, N2, N3, N4, tak? N5. Gdzie jest N1? Tu mam N1, o. Dobrze, tu mam N1, tu mam N5, o, proszę bardzo. N6, N7. Tu mi się troszeczkę walnęła drukarka i mi się poderwał ten materiał, odkleił się, ale no, wyciąłem i zobaczcie, tak wygląda ogromna plansza, gdzie możemy ten, natomiast tutaj można dodrukować opcjonalnie sobie jeszcze takie wkładki i tutaj będą karty po prostu. W tych miejscach będą karty. Szkoda, że zabrakło mi zielonego filamentu na tą jedną opcję. Zobaczcie, w ten sposób mamy całe pudełko po prostu i tu możemy sobie położyć kartę, która będzie, przepraszam, tutaj, o, w tych miejscach będą te karty po prostu sobie wyłożone, nie? I pasują te karty w koszulkach tutaj. Aha, a propos tego, jeżeli chodzi o koszulki, to cały ten projekt został dopasowany, już wam mówię do jakich koszulek. To są bardzo cieniutkie koszulki Juice Sleeves. Kupiłem je niedawno, dosyć tanie są. One są 64 na 89, mają zewnętrzny rozmiar i to jest bardzo mocno dopasowane po prostu do tych koszulek, nie? Zatem mówię o tych pudełeczkach, że tutaj przy większych koszulkach może być problem, żeby po pierwsze to zmieścić, a po drugie, żeby ten insert wszedł w pudełko po prostu, nie?
Dobra, słuchajcie, tak wyglądają te różne dodatki właśnie, które sobie porobiłem, które tworzą nam bardzo fajną planszę, która się nie będzie po pierwsze przesuwać, po drugie tworzą nam taki troszeczkę właśnie usprawniony sposób przechowywania, ale też powodują, że będzie nam dużo łatwiej się po prostu z tym wszystkim poruszać, po prostu przechowywać, nie? Zatem no, dajcie znać, co o tym sądzicie, jak wam się podoba. Jeżeli ktoś by był zainteresowany, to jak najbardziej można się ze mną dogadać i mogę taki insert wycenić, zobaczyć, ile kosztuje druk czegoś takiego i wykonać. Także dajcie znać. To nie jest tak, że od razu, chyba że ktoś chciałby ten, który ma tutaj troszeczkę te kolory. Co do kolorów, no to jest tak, że nie mam za dużo kolorów, filamentów w tej chwili do wyboru, więc nie mogę zbyt wiele zaoferować. Ale no właśnie, można się dogadać i jeżeli ktoś chciałby, czy jakieś elementy, czy właśnie to pudełko do tworzenia mapy, no to możemy po prostu się tutaj rozmówić i mogę taką rzecz dla Was wykonać. To fajnie też jakby było w różnych kolorach na przykład wydrukowane, ale ja mam ten problem, że moja drukarka drukuje tylko w tym jednym. No, można przykładać filament, ale to jest mało wygodne i tak dalej. Nie chciało mi się tego robić. Całość, żeby wydrukować, to jest 4-5 dni chyba. Jakoś tak. No mniej więcej, nie? Po prostu, bo i troszeczkę czasu to zajmuje po prostu, nie? To nie jest tak, że to się od razu zrobi. Jest tych elementów dość dużo. Czasami coś nie pójdzie też, więc trzeba taki element drukować jeszcze raz. No, to jest druk 3D, więc to nigdy nie będzie idealne i tak dalej, dopasowane. Ale właśnie, no kurczę, tutaj zobaczcie, też jest tak zrobione, że to tak wchodzi, nie wchodzi, nie wiadomo, nie? No i to pudełko, które, no nie jestem do końca zadowolony, ale przyprojektowanie tego nie ma sensu, po prostu dość dużo filamentu na to schodzi, żeby to robić jeszcze raz. Zatem no, trzeba pamiętać, że trzeba brać za spód, a szkoda, bo można byłoby, o, jakby to wchodziło na bardzo ciasno, brać po prostu za to jako uchwyt i tyle, nie? Dziękuję bardzo, pozdrawiam, zapraszam. Będzie mowa o ekspedycjach, o zawartości pudełka, będzie mowa też o pewnej książce związanej z światem Jakuba Różalskiego 1920+. Dziękuję bardzo, pozdrawiam serdecznie.